Elo, elo, tutaj TomiLeo. Dawno nie było vlogów. Było kilka przyczyn, trochę ważniejszych, trochę mniej ważniejszych. Wszystko wam opowiem po drodze. Ja dopijam kawkę i lecę na trening. No dobra, no to jesteśmy już w drodze na trening. Tak jak wspominałem, dzisiaj troszeczkę inny trening, nie będzie murków. Za to będą barierki i nie będzie skakania, a będzie siła. No bo niestety troszeczkę słabo ostatnio z rękoma, więc trzeba się wzmocnić. No i co? Będzie ciekawie. Wziąłem ze sobą TRX-y. Pierwszy wiosenny trening, co prawda jeszcze zielonych liści nigdzie nie ma. Z czego wynika ta ostatnia przerwa, że w nagrywaniu? Ano, byłem troszeczkę przeziębiony, coś mnie takiego wzięło. Nie chciałem skakać, żeby po prostu się nie doprawić, tylko wyleczyć do końca. No i chyba z tego nic nie robienia po prostu zrobiła mi się jakaś kontuzja kciuka po prostu. Przy najmniejszym ruchu po prostu boli mnie. Próbowałem się wczoraj raz podciągnąć. No i w sumie zdziwiłem się, że tak bez problemu się podciągnąłem, jednakże kciuk mnie strasznie zabolał i no nic, zobaczymy, co to będzie. Vlog miał być w zeszłym tygodniu, nawet mam nagrany, jest zmontowany, ale właśnie, nie wrzuciłem go, bo nie wiem, czy chcę. Całość polega na tym, że tytuł miał być Otwórz się, otwórzmy się i miało to dotyczyć tego, żebyśmy się otworzyli na siebie. Byli bardziej otwarci, więcej mówili. Wiadomo, no ja na vlogu zawsze powiem trochę więcej, trochę pokażę, ale też chciałbym od was dostawać feedback. Dobra, zresztą może wrzucę ten fragment po prostu tutaj. No, to jak już wiecie, po co, dlaczego miał być tamten film, no to właśnie dlatego. Z tego powodu, że robię te filmy, nie wiem, czy wam się podobają. Widzę, że ten wskaźnik subskrypcji rośnie, co jest spoko. Natomiast jakby no nadal nie jestem przekonany, czy ktoś to chce oglądać, tak? Nie wiem, czy mówię fajnie, czy nie i tak dalej. Co prawda są osoby, które mi mówią, dlaczego nie nagrywam ze znajomych, dlatego pozdrawiam ich. Każdy wie, o kogo chodzi, ale dobra, wymienię na pewno dwie osoby. Jogi oraz Iza. <laughs> Pozdro dla was. No i co, no kurczę, no chyba no muszę nagrywać, tylko no prawda jest taka, że chciałbym więcej dostawać znaków od was, czy naprawdę tego chcecie i tak dalej. No bo takie nagrywanie w jedną stronę jest fajne, lubię to robić, natomiast nie wiem, czy ktoś to chce oglądać, tak? Bo to, że jakieś wyświetlenia się pokazują i tak dalej, no to nic nie znaczy. Pytanie, czy komuś się to przydaje.
No i dotarliśmy. To co, mała rozgrzewka i jedziemy. Zacznijmy trening. Podstawowe ćwiczenia na razie. Naprawdę nie mam siły. Ale może dobra, zanim przejdziemy do TRX-ów, zrobimy jedno podciągnięcie na drążku. Zawsze pamiętajcie, żeby taśma była naciągnięta. Nie ćwiczymy w jakiś taki sposób, że się podciągamy, wracamy, puszczamy taśmę, naciągamy i tak dalej. Taśma musi być ciągle napięta. Taka wskazówka ode mnie, jakby ktoś nigdy nie ćwiczył. Oj, strasznie. Żwir przeszkadza. Cały czas gdzieś mi nogi uciekają. Ale dobrze, czwarta seria zrobiona. A teraz zmienimy ćwiczenie, zobaczymy, jak wtedy nogi będą uciekać. Teraz tak. Pomyślałem o tym, że pójdę na siłownię i się wzmocnię. Ale tak. Czy w parkurze biegamy z ciężarem? Chyba tylko tym tutaj. <laughs> Ale no nie biegamy ze sztangą 30, 40, 50 kilową i tak dalej. Więc uznałem, że siłownia to zły wybór. I wolę naturalnie. Drążki, TRX-y, pompki i tak naprawdę na treningu wykonywanie wszelkich technik. Myślę, że to mnie wspomoże, żeby wszystko wykonywać płynnie. Dokładnie tak.
Co tam?
Nic. Tak sobie patrzymy. On ćwiczy.
Proszę bardzo, siemanko. Kamil.
Bartek.
Kamil.
Będziemy na nagraniu?
Będziecie na nagraniu. A?
On to silny przy pana.
Nienaganna technika.
Zapraszam do oglądania kanału TomiLeo. No fajnie. Co one robią?
Dobrze, chłopaki, dobrze. A jak?
No to dawaj, zrób.
Z drążka?
No może. Dawaj. Tak.
No mogę. Dobra, chłopaki rzucili mi wyzwanie. Salto z drążka.
Dum, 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 dum. O, to było piękne! Brawo, brawo, brawo.
Dziękuję, dziękuję.
I wylądował. Gratulacje. Będę na vlogu, będę. Cześć. <laughs> Pozdrawiam mamę.
Dobra, a my wracamy do treningu. No powiem wam, że po tej zimie to problemy z podciągnięciem są. Ale trening na TRX-ach fajny. Przyjemny, troszeczkę mnie ręce bolą. No i co? Jest wiosna. Czekałem na to wiele miesięcy i wy pewnie też czekaliście na to wiele miesięcy. Bo skoro jest wiosna, to będzie dużo filmów. Tak jest! No to co? Wracam do domu. Zabieram się za montaż. I widzimy się już niebawem w wiosenno-treningowym stylu. Piona.